Przez ostatni czas, przez całą tą kwarantannę, zrozumiałam, jak bardzo ważna jest modlitwa w naszym życiu, jak bardzo jej potrzebujemy, by normalnie funkcjonować, by umieć wykorzystać w pełni cały dzień, by nie zmarnować go na jakieś głupoty, by po prostu tak zorganizować się. Modlitwa też pomaga organizować się we wszystkim. Wiem, że może wielu z was modlitwa kojarzy się z czymś takim nudnym, monotonnym, wypowiadaniem jakichś modlitw czy odmawianiem pacierza całego. Nie, wcale nie, bo modlitwa to jest rozmowa z Jezusem. I to my dokonujemy wyboru, jak ona będzie wyglądała, jak ta rozmowa będzie wyglądała. To tak jak z naszymi przyjaciółmi, czy kolegami, czy koleżankami. My sami dokonujemy wyboru, o czym będziemy rozmawiać, jak będziemy rozmawiać. Tak samo jest w modlitwie, tak samo jest z rozmową z Jezusem. My dokonujemy wyboru, czy po prostu weźmiemy jakiś, nie wiem, opowiemy Jezusowi dzień, wszystkie nasze troski, problemy, ale też podzielimy się z Nim naszymi radościami, które nas spotkały, czy weźmiemy Pismo Święte i rozważymy je i wysłuchamy się to, co chce Jezus nam powiedzieć dzisiaj. Przez te słowa, przez te cytaty, które nas dotkną. Albo po prostu wzbudzimy intencję jakąś i odmówimy jakąś modlitwę, na przykład Ojcze Nasz czy Zdrowaś Maryjo. To tylko i wyłącznie zależy od nas, jaką formę wybierzemy i jak się będziemy modlić. Ale ważne jest, żeby się pomodlić, żeby chociaż <laughs> jedną z tych form wybrać i się pomodlić, bo modlitwa w tym tak trudnym czasie może dać nam ogromną siłę. I może czujemy się samotni, wkurzeni, że nie możemy wyjść, że nie możemy się spotkać z nikim. Owszem, możemy się spotkać z Jezusem w modlitwie. Wystarczy tylko wziąć pismo, wziąć, nie wiem, różaniec do ręki i modlić się. To nie musi zająć ci godziny, czy nawet naprawdę dużo czasu ci to nie zajmie, ale chociażby takie 15 minut, 10-15 minut, a już coś ci to da. I już z tego po prostu to będzie naprawdę coś umacniającego ciebie i da ci to siłę, by <laughs> wytrwać w tej kwarantannie, by po prostu nie martwić się i da ci tą nadzieję, że to może się skończy.
Kiedyś, wkrótce. Ale naprawdę modlitwa daje nam taką ogromną siłę. I my sami musimy dokonać wyboru, czy chcemy się pomodlić, czy nie. Bo często robimy tak, że tą modlitwę, ja się będę modlił, no gdzie? Odłożę później, nie? Na później, ja na później. Później, później i to później kończy się tak, że nasz dzień się kończy, bo musimy iść spać. A gdybyśmy poświęcili Jezusowi chociażby te 10-15 minut w naszym dniu, to On już się cieszyłby. I ty byś miała z tego korzyści i ty masz korzyści z tego i też Jezus ma korzyści, bo się cieszy, że Jego umiłowane dziecko rozmawia z Nim, że pragnie Go, pragnie z Nim rozmawiać. A to nie jest dużo. To nie jest dużo. Nasz cały dzień ma 24 godziny. Czy te 10-15 minut w ciągu tej <laughs> całej doby to jest bardzo malutko. To jest tak malutko. A jak dużo może zdziałać? Jak dużo możemy z tego zyskać? Naprawdę. Zachęcam Was ochoczo, żeby po prostu znajdywać czas na modlitwę, bo ona naprawdę daje tak dużo owoców. Jest tyle, jest po prostu takim super uspokajaczem, <laughs> no jak tak mogę nazwać, uspokajaczem, naprawdę. Kiedy jesteście zdenerwowani, to wystarczy nawet powiedzieć taka <laughs> króciutka modlitwa: Panie Jezu, zabierz ode mnie ten lęk, Panie Jezu, i zabierz ode mnie to wkurzenie, które to w tym momencie, te nerwy. I poczujecie spokój w sercu. Wasze serce się uspokoi, wasza dusza będzie spokojna. I właśnie to jest modlitwa, którą bardzo potrzebujemy, bo ona daje nam spokój i taką siłę, by normalnie funkcjonować, tak jak mówiłam wcześniej, by normalnie funkcjonować w tym życiu, by nie zgubić się gdzieś po drodze, by po prostu iść w życiu z Jezusem, bo tylko w Nim i dzięki Niemu możemy żyć w pełni, być sobą i być po prostu na co dzień i być po prostu sobą i też wykorzystywać dzień tak, jak byśmy powinniśmy, by nie marnować go. I to jest właśnie ten niesamowity dar, który Jezus nam daje. Modlitwa. Nic wielkiego, a tak może dużo zdziałać. Naprawdę może dużo zdziałać.
Na dzisiaj, jak zawsze, wiecie, że w każdym filmiku jest jakieś zadanie, a dzisiaj właśnie chcę Wam dać, chcę zrobić takie zadanie, byście wzięli po prostu Pismo Święte, otworzyli na losowym fragmencie i przeczytali go i rozważyli. Czyli po prostu pomyśleli nad nim chwilę, co Jezus chciał mi powiedzieć i zastanowili się, który cytat tak was jakby gdzieś tam irytuje i dotyka w pewien sposób. I też zastanowić się, co Jezus chciał przez ten cytat do mnie powiedzieć. I myślę, że to będzie bardzo owocna modlitwa dzisiejsza.